Mecz 18. kolejki Tauron Basket Ligi pomiędzy Treflem Sopot a Energą Czarnymi Słupsk miał chyba jeszcze więcej dodatkowych smaczków niż przedświąteczna potyczka tych pierwszych z Anwilem Włocławek. Przede wszystkim spotkały się druga z trzecią drużyną w tabeli, a mecz był absolutnym hitem kolejki. Co więcej, rywalizacja drużyn z Sopotu i Słupska to oczywiście derby Pomorza, a obie ekipy chciały zwycięstwem zakończyć tegoroczne zmagania ligowe i z jak najwyższej pozycji rozpocząć rozgrywki w roku 2012. Goście bez względu na wynik mieli objąć prowadzenie w tabeli, natomiast gospodarzom zwycięstwo dawało zrównanie się punktami z dotychczasowym liderem Turowem Zgorzelec. Jeśli do tego dodać jednopunktowe zwycięstwo Czarnych w Słupsku w pierwszej rundzie obecnego sezonu oraz małym finale play-off sezonu poprzedniego, plus kilka autokarów z fanatycznymi kibicami niebiesko-czarno-czerwonych, którzy przyjechali do Trójmiasta, bez wątpienia można stwierdzić, że spotkanie to wzbudzało mnóstwo emocji, zanim jeszcze zawodnicy wybiegli na parkiet. Pierwsza kwarta zakończyła się zwycięstwem Trefla 21-15, a na początku drugiej żółto-czarni systematycznie powiększali przewagę. W ich szeregach wyróżniał się najnowszy nabytek Jermaine Mallet. Poprawa skuteczności w ekipie czarnych sprawiła, że zdołali oni podgonić trochę wyniki po pierwszych 20 minutach. Miejscowi prowadzili 46-39. Po przerwie wciąż świetnie grał Mallet, a wspierał go równie świetny tego dnia Łukasz Wiśniewski, podczas gdy w ekipie gości brylował rozgrywający Stanley Barrel, który nie miał jednak wsparcia wśród kolegów. Wynik po trzech kwartach to 68-58. Początek ostatniej odsłony meczu to prawdziwy pokaz koszykówki w wykonaniu graczy Trefla, a ręce prawie 6,5 tysięcznej publiczności same składały się do oklasków. Sopocianie wypracowali sobie 18-punktową przewagę i przestali grać. Wykorzystali to goście i rzucili się do szaleńczego pościgu. Nie do zatrzymania był tego dnia Barrel, zdobywca 30 punktów. Na niespełna pół minuty przed końcem przewaga Trefla stopniała do zaledwie 3 punktów, ale wtedy trafił Koszarek. Gospodarze nie dali już sobie odebrać zwycięstwa. W derbach Pomorza Trefl Sopot pokonał Energę Czarnych Słupsk 89-84. Po meczu zadowolony nie mógł być Paweł Kikowski, który na Ergo Arenie czuje się jak w domu i jeszcze kilka miesięcy temu występował w żółto-czarnych barwach.
Czułem się tu prawie jak u siebie, wyszedłem na tą halę, no na pewno wiele fajnych wspomnień, także no na pewno był to mecz specjalny, ale no niestety przegrany dla mnie. Trefl na pewno grał bardzo dobrze w obronie, później wyprowadzał fajne kontry, później jednak my zaczęliśmy trochę lepiej grać, dogoniliśmy ich, jednak to oni byli zwycięzcy.
Jak natomiast wytłumaczyć fakt, że pewne zdawałoby się zwycięstwo mogło wymknąć się gospodarzom z rąk w ostatnich sekundach? Do powtórki historii ze Słupska było naprawdę blisko.
Ja myślę, że się po prostu rozluźniliśmy, już mieliśmy prawie 20 punktów przewagi, pewne rozluźnienie przyszło, no i na sam koniec sobie taki horror zgotowaliśmy, ale najważniejsze, że wygraliśmy i że wygraliśmy większą ilością punktów.
Mimo że jutro ostatni dzień roku, koszykarze nie mają czasu na odpoczynek ani świętowanie. Już 2 stycznia w kolejnych derbach naszego województwa Trefl zmierzy się w Starogardzie Gdańskim z tamtejszą Polpharmą.
My natomiast dołączamy się do noworocznych życzeń, które wszystkim sympatykom koszykówki złożył znany i lubiany zawodnik Michał Hlebowicki.
Pozdrawiam wszystkich fanów Trefla, wszystkich zawodników, wszystkich ludzi związanych z koszykówką w Sopocie. Życzę szczęśliwego nowego roku i życzę, żebyście w tym nowym roku cieszyli się z Mistrzostwa Polski w Sopocie. Dzięki. Michał Hlebowicki.